Razem z orkiestrą górniczą i świętym Marcinem mieszkańcy Rokietnicy jak co roku przeszli ulicami dzielnicy do Szensztatu w barwnym korowodzie z okazji Dnia Świętego Marcina, który był także okazją do świętowania niepodległości.
Jest to już naszą tradycją obchody Dnia Świętego Marcina w Rokitnicy. Od 12 lat spotykamy się, jak widać, w większym gronie z roku na rok. Wszystko dla pomocy, dla dobra dzieci, aby wspólnie jednoczyć całe rodziny.
I jednoczyć mieszkańców. I tak jak gęsiny czy rogali, w ten dzień nie mogło zabraknąć części artystycznej,
Pieczywo, świeże pieczywo, komu, komu?
którą przygotowali najmłodsi.
To piękna tradycja, żeby przypomnieć, że dobro powinno być wszechobecne. Święty Marcin, czyli generalnie chcemy dzielić się dobrem. Tak jak kiedyś w IV wieku święty Marcin właśnie to czynił. Atmosfera jest wspaniała, więc myślę, że teraz czas na kolejne występy.
I na podziękowania od organizatorów, m.in. dla pani prezydent i księdza proboszcza w formie symbolicznego dyplomu za życzliwość i wsparcie w organizację obchodów.
Jak co roku przygotowaliśmy przede wszystkim całą tą po prostu oprawę, przemarsz ze szkoły 28 tutaj do ogrodu Instytutu Państw Szensztatu i tutaj cały po prostu spektakl, który był przypomnieniem przede wszystkim postaci świętego Marcina, zwłaszcza tym najmłodszym, przygotowane przez najmłodszych i na koniec zostały jeszcze słodkie rogale.
Przed rozdaniem słodkości ogłoszono zwycięzców dzielnicowego konkursu plastycznego Postać Świętego Marcina. Autorzy najlepszych prac dostali dyplomy i nagrody, ale nieoceniona w tym dniu była radość ze wspólnie spędzonego czasu.